Historia tworzy się na naszych oczach. Bitcoin 100 tysięcy dolarów. Władimir Putin mówi, kto może zbanować bitcoina? Nikt. Jerome Powell, prezes FED, porównuje bitcoina do złota, mówiąc, że jest formą przechowywania wartości, która nie jest konkurencją dla amerykańskiego dolara. Natomiast burmistrz Nowego Jorku mówi: śmialiście się ze mnie, gdy chciałem przyjmować płatności w bitcoinie. I co? Kto się śmieje teraz? Donald Trump mianuje pro-kryptowalutowego Paula Atkinsa na prezesa SEC. A Hailey Welch, czyli Hawk Tuah Girl, publikuje swojego coina HAWK, który w godziny po oficjalnej informacji spada kilkadziesiąt procent, na co społeczność kryptowalutowa oburza się, pisząc, że Hailey powinna trafić do więzienia za tak zwany rug pull. A jeszcze ciekawsze jest to, że tweet, który napisała, mający sprostować całą sytuację, zaczyna się od copy and pasting, tak jakby po prostu skopiowała to na przykład z czatu GPT. Bitcoin powyżej 100 tysięcy dolarów, a ściany zakupowo-sprzedażowe pokazują niewielki opór na poziomie około 103 tysięcy dolarów. Wartość metryki NUPL wzrasta do wyjątkowo wysokich poziomów, ale jeszcze nie przekracza poziomu, który mógłby wskazywać na potencjalny koniec hossy, choć tego poziomu jesteśmy coraz bliżej. A teraz newsy ze świata Bitcoina i altcoinów, a to jest kanał Julian Crypto i pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Uśpiony wieloryb Bitcoina budzi się po 11 latach, przenosi bitcoiny o wartości, uwaga, 257 milionów dolarów, a takie zdarzenie miało miejsce tylko raz w przeszłości. Senat Missouri wprowadza ustawę o wykluczeniu CBDC jako środka płatniczego, potencjalnie dobra informacja. Natomiast Binary Holdings zabezpiecza 5 milionów dolarów od Avo Digital na rozwój zdecentralizowanej sieci do 1 miliarda użytkowników w 2025, a firma HitBit proponuje ogrzewanie swojego domu za pomocą kopania bitcoinów. Bardzo ciekawa inicjatywa, macie bitcoiny i jednocześnie ciepło. A stablecoin USDC Circle staje się pierwszym stablecoinem, który spełnia nowe standardy VRCA w Kanadzie. I od razu przechodzimy do altcoinów. PancakeSwap uruchamia kompleksową platformę wydawania tokenów, na to token Cake rośnie ponad 20%. Band Protocol współpracuje z COTI w celu ulepszonych rozwiązań DeFi i rozwiązań Oracle. Ta współpraca umożliwia deweloperom na COTI dostęp do wiarygodnych danych o cenach głównych kryptowalut. Mantle prezentuje A2S. Ten innowacyjny mechanizm ma na celu poprawę sprawiedliwości dystrybucji MEV, czyli Miner Extractable Value, umożliwiając dAppsom przechowywanie zysków, które słusznie się im należą. Justin Sun, twórca Trona, poza tym, że planuje odpowiednik MicroStrategy dla Trona, to również sugeruje, że stablecoin RLUSD, czyli stablecoin XRP, powinien znaleźć się także na sieci Tron.
A Avalanche rośnie, ponieważ pojawiają się pogłoski o tym, że może zintegrować się z Fedem. Dodatkowo na swoim blogu piszą na temat rosnącego zaangażowania tradycyjnych instytucji finansowych w technologię blockchain i podkreślają potencjał aktywów rzeczywistych do przyciągania kapitału instytucjonalnego, szczególnie w kontekście stablecoinów i funduszy rynku pieniężnego. Sieć Secret integruje poufne obliczenia z Arbitrum, umożliwiając takie funkcje jak prywatne głosowanie i szyfrowane przechowywanie. A Tezos uruchamia zdecentralizowaną platformę handlu uranem, fizycznym uranem, wspierany przez swoją technologię blockchain, co pozwala użytkownikom na zakup tokenizowanego uranu bez minimalnej kwoty wydatków. Metis integruje giełdę OKX jako nowego dostawcę swoich węzłów, a Synapse wprowadziło sieć intencji Synapse, która znacznie poprawia wydajność mostów i efektywność kosztową. Średni czas mostu zmniejszył się z 20 minut do zaledwie 3 sekund, a oferty mostów są teraz o 81% tańsze niż u konkurencji, tak piszą na swoim blogu. I na samym końcu informacja o Solanie, której biblioteka podobno została skompromitowana, co może skutkować potencjalnymi wyciekami kluczy prywatnych. Czy cena tokena Sol może w związku z tym spadać? Na razie społeczność nie reaguje gwałtownie, ale należy się temu przypatrywać. I koniecznie wbijcie na Telegram MaxData, bo dzisiaj będzie głosowanie nad tymi newsami, który waszym zdaniem z tych newsów jest najistotniejszy i będzie mieć największy impact na rynek. I tytułem zakończenia przypomnijmy, o czym mówiliśmy w dniu wczorajszym. Korea Południowa ogłosiła stan wojenny, ale ten stan wojenny już został zniesiony. 10 stanów w USA potwierdziło wprowadzenie ustawodawstwa dotyczącego strategicznych rezerw bitcoina. 18 stanów złożyło pozew przeciwko administracji Bidena, oskarżając SEC o nadużycia kryptowalut. AIOZ Network zaczęło współpracę z Nvidia. Grayscale złożyło wniosek o ETF-y na Solanie. Pantera Capital zainwestowała 20 milionów dolarów w blockchain Ton. Mantle zintegrowało się z Chainlink i wiele innych newsów, które są praktycznie codziennie dodawane. Także ja Wam życzę udanego dnia. Napiszcie, co sądzicie na temat Bitcoina, altcoinów. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.